Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi, tobie dobrze w tym.
Cześć, witam Was serdecznie w Inspiracjach września. I jak to się mówi, lepiej późno niż później, a tak szczerze mówiąc nadszedł czas przeziębień, choróbsk i tak dalej i mnie również coś tam dopadło. Stąd ma mała obsuwa i jeszcze cały czas coś mnie męczy, jak słychać. Ale bez zbędnych wstępów zaczynamy. Mam nadzieję, że inspiracje będą Wam się podobać. I zaczniemy od dwóch kanałów na YouTube, um, polskich kanałów na YouTube, które mnie bardzo wciągnęły w tym miesiącu i które aż jak zaczęłam oglądać, to aż pokazywałam Konradowi, mówię, mówię, wow, zobacz, jakie super ludzie robią rzeczy. Tu się dowiedziałam tego, tu się dowiedziałam tamtego, super. Pierwszy kanał to jest Architecture is a Good Idea i ten kanał prowadzi Radek, a tworzy y, Radek y, chyba z dziewczyną, żoną, nie wiem, bo aż tak się tam nie, nie zagłębiałam, ale w każdym razie e, Radek jest wykładowcą architektury i powiem Wam, że po prostu mówi tak fajnym językiem, przedstawia style architektoniczne, omawia różne budowle, omawia mm, słynne jakieś kompleksy też architektoniczne z całego świata. Widać, że ma ogromną wiedzę, ale co ciekawe, umie tę wiedzę o architekturze. A architektura to jest coś, co myślę bardzo wiele z nas interesuje. Mnie na przykład interesuje architektura poza modą. Zawsze jak jestem gdzieś w różnych miastach, zwracam uwagę na budynki, na ich historię. Mam swoje różne e, ulubione style i jak zobaczyłam, że jest koleś, który nagle chodzi, mówi, opowiada w bardzo ciekawy sposób, przybliża historię tych budynków, ale robi to w tak fascynujący sposób, że słuchajcie, jak sobie zobaczycie jego odcinek o dworcu centralnym, to Wam gwarantuję, że ten dworzec centralny w Warszawie zacznie Wam się podobać i znajdziecie w tym budynku coś, co jest bardzo ładne i ciekawe. I on opowiada właśnie o różnych e, takich smaczkach i e, słynnych e, budynkach z Polski, ale również z zagranicy. Opowiada też na przykład, nawiązuje bardzo często do historii, oczywiście no historii architektury też, nawiązuje do filmów. Bardzo fajny odcinek jest a propos architektury z Igrzysk Śmierci. No ogólnie też świetny odcinek o parawaningu, musicie też koniecznie obejrzeć. Dam Wam tutaj link do kanału, oczywiście jak zwykle w inspiracjach do wszystkiego linki będą na dole. No i jeszcze Radek ma niezłą stylówkę, szczerze mówiąc. Obczajcie sobie niektóre filmy. Ciekawa jestem, czy dojdziecie do filmu, gdzie ma futrzaka. Jak dojdziecie, to napiszcie to w komentarzu. Także nie dość, że świetne, świetnie są te filmy przygotowane i w bardzo ciekawy sposób on o architekturze opowiada, wplatając tam różne historyczno-kulturowe smaczki, no to jeszcze całkiem nieźle wygląda, że tak powiem. Polecam Wam serdecznie, świetny polski kanał, rewelacyjny wręcz.
Drugi polski kanał to jest kanał, który prowadzi dziewczyna i to jest kanał pod tytułem Globstory. No i ona podróżuje, pokazując różne kraje w taki bardzo naturalny, fajny sposób, ciekawe rzeczy opowiada, poznaje ludzi, opisuje charakter tych różnych krajów, ale robi to w taki bardzo sympatyczny sposób i w taki, że ma się ochotę od razu do tego kraju pojechać, a totalnie zauroczyła mnie seria na jej kanale, która się nazywa Pogapmy się na ludzi. Ona, będąc w danym kraju, robi takie odcinki, w których po prostu zatrzymuje przechodniów i robi na nie, na nich różne ujęcia, w tle montując je do muzyki. I po prostu to jest tak niesamowite. Ludzie z różnych miast, z różnych stron świata tak inaczej wyglądają. Jest też w ogóle odcinek z Warszawy, z Polski, że po prostu tak się jeszcze ona bardzo fajną muzykę wybiera pod... pod um... I też, też czasami coś tam opowiada pod te właśnie odcinki Pogapmy się na ludzi, że człowiek tak ogląda, ogląda i chce się więcej i jest taki wzruszony i podziwia tych ludzi, tak patrzy na nich. Widać, jak oni się różnią, jeżeli chodzi o w ogóle różne kontynenty, różne kraje, ale wszyscy są piękni na swój sposób, wszyscy są ciekawi. No jest to, myślę, coś bardzo ciekawego. Kanał świetny, a ta seria Pogapmy się na ludzi jest moją ulubioną. Czekam i życzę tego autorce kanału, żeby było Pogapmy się na ludzi ze wszystkich możliwych krajów na świecie. Kolejne filmy na YouTubie to już nie będą kanały, ale to będzie seria. To jest seria B B C pod tytułem Absolutely Fashion. I tutaj do pierwszych dwóch odcinków, które na YouTubie gdzieś tam znalazłam, dam Wam link na dole. Natomiast może być tak, że już niestety nie będą dostępne ze względu na prawa autorskie, bo to jest serial B B C, natomiast nigdzie online normalnie nie mogłam go znaleźć, bo i tylko te dwa odcinki na razie są na YouTubie, jeszcze trzeciego nigdzie nie, nie, nie wyszukałam. To jest serial, który będzie składał się chyba z kilku odcinków. Każdy odcinek trwa godzinę, także to jest bardzo fajny serial, taki długi, merytoryczny, o tym, jak powstaje, jak powstają numery i co się dzieje w brytyjskim Vogue'u. I to jest, ten serial powstaje na stulecie, bo w tym roku było stulecie brytyjskiego Vogue'a, to wiecie. I ten serial właśnie powstaje i ukazuje kulisy pracy w brytyjskim Vogue'u i dziennikarz, który na co dzień z modą nie jest związany, po prostu przez wiele miesięcy brytyjskiemu Vogue'owi towarzyszy. I przez to, że te odcinki są takie długie, a to nie jest jeden dokument, tylko to są odcinki, to ma się wrażenie trochę, że tak bardzo powoli ten dokument płynie, ale przez to on pokazuje wszystko, co się dzieje w Vogue'u, opisuje różne osoby, od naczelnej, po główną stylistkę, też taką fajną babkę, po różne inne dziewczyny i kobiety pracujące w Vogue'u, tak bardzo, bardzo dokładnie. I e, najbardziej mi się podobał do tej pory ten drugi odcinek, który pokazuje, jak powstawał numer na stulecie Vogue'a.
Tam było w ogóle bardzo wiele takich wzruszających scen i, i e, też fajnie widzieć, że to nie jest tylko, wiecie, glamour, lansowanie się i tak dalej, tylko to jest ciężka redakcyjna praca ludzi, którzy poświęcają e, swoje życie, których jest to pasja i którzy tworzą, znaczy podchodzą do tego bardzo, bardzo poważnie, ale, no wiadomo, to jest też Vogue przecież. E, Natomiast ciekawe jest to właśnie, jak wyszło wtedy, pamiętacie, ja mam ten numer, pokazywałam go w inspiracjach maja, on miał księżną Kate na okładce. I jak to wyszło z tą księżną Kate? E, nie powiem Wam, jak to było, musicie po prostu to zobaczyć. To też była taka średnio przyjemna sytuacja, to znaczy przyjemna, no ale no musicie po prostu sami to zobaczyć. W każdym razie te dwa odcinki dla wszystkich, którzy się modą interesują, Vogue'iem jako takim również, koniecznie musicie zobaczyć. Ja czekam na następne, mam nadzieję, że gdzieś tam je w sieci wynajdę. Teraz przejdźmy może do książek, może coś takiego bardziej papierowego, zanim przejdę z powrotem do filmów, ale już takich długich. I w tym miesiącu od deski do deski przeczytałam tylko jedną książkę. Natomiast to jest tak dobra książka, że aż po prostu sama się uśmiecham, ale lepsze jest to, że Michała Szafrańskiego, czyli autora finansowego Ninży, spotkałam ostatnio w pociągu i go po prostu dorwałam jak taka psychofanka. Mówię: Michał, gratuluję Ci tej książki, świetna książka, ja jestem Radzka, poznaliśmy się gdzieś kiedyś, nie wiem, czy mnie kojarzysz, nieważne, książka rewelacyjna, wiecie, ludzie w pociągu się gapią, ja po prostu gadam, Michał stoi z laptopem pod pachą, wiecie, z taką miną. No ale gdzieś tam nie zawracałam mu głowy, bo wiem, jak to jest, pewnie sobie gdzieś tam chciał podróżować, w każdym razie pogratulowałam mu książki, mówię, akurat kręcę zaraz inspirację, będę o niej mówić i mam nadzieję, że jak najwięcej osób ją kupi, ale już przejdźmy do książki, zejdźmy z Michała, przejdźmy do książki. E, tak jak blog Michała opowiada o finansach, o tym, jak oszczędzać pieniądze, jak swoim budżetem domowym i swoimi finansami zarządzać, o tym też jest ta książka. I powiem Wam, że ta książka jest tak absolutnie rewelacyjna, że po pierwsze uczy Was zarządzania finansami swoimi domowymi, oszczędzania pieniędzy i myślenia o swojej finansowej przyszłości. Po drugie, uczy Was zrobić coś z niczego, zaoszczędzić coś z niczego. Michał opisuje tu tyle procesów. Mi się w ogóle wydawało, że ja całkiem dobrze zarządzam moim domowym budżetem, dopóty, dopóki nie zaczęłam czytać tej książki. On ogólnie, i teraz w ogóle wszystkich znajomych, którzy pytają mnie, czy coś przeczytałam ostatnio ciekawego, to męczę po prostu tą książką i opowiadam. Mówię, kurczę, to jest tyle ciekawych aspektów. Um, od w ogóle takich rzeczy, na przykład ile jest warty wasz czas, obliczacie, ile jest warta każda godzina waszego czasu, że to są też rzeczy, na których można oszczędzić na przykład. Um, po planowanie domowego budżetu, po różne oszczędności, po to, ile nawet, nie wiem, prądu zużywa wasz laptop, albo wasz komputer, albo wasz monitor na stand-by'u. Michał naprawdę tutaj też, no, świetna jest ta książka, dlatego, że nie dość, że porusza mnóstwo aspektów, porusza aspekt, jak oszczędzić do emerytury, zakładając, że nie będziemy mieć tej emerytury gwarantowanej przez państwo. Tam się w ogóle można nieźle zdołować, bo tam jest cała tabelka, która według waszych tego, ile miesięcznie oszczędzacie, jesteście w stanie sobie wyliczyć, ile musicie oszczędzić, żeby żyć na emeryturze. Musicie też założyć, ile będziecie żyć. Jakby, nie, no, bardzo, bardzo świetna jest ta książka. Teraz y, na pewno nie powiedziałam nawet jednej setnej rzeczy. Ogólnie też o, o inflacjach, o lokatach, o procentach, o tym, jakie konta, gdzie wybierać, na co zwracać uwagę, no o kredytach hipotecznych. W ogóle Michał bardzo przestrzega przez, przez, przed jak, jakimikolwiek kredytami. Mówi, że jedynym kredytem, jaki ma sens, to jest kredyt hipoteczny, no bo w dzisiejszych czasach, no niestety nikt nie jest w stanie kupić sobie mieszkania za gotówkę. I on też podpowiada z bardzo wielu aspektów, z bardzo wielu stron, jak mądrze ten kredyt wybrać. No ta książka jest po prostu rewelacyjna. No ja nie wiem, jak mam wam tam powiedzieć, ale musicie kupić. Każdy z was musi przeczytać tę książkę. Ona tak uświadamia, tak poszerza horyzonty. I nie chodzi o to, że nagle, wiecie, zaczniecie tak jak Michał e, spisywać swoje wydatki co do grosza miesięcznie, ale na pewno poszerzy się wasza perspektywa i na pewno rozszerzy się wasza, wasze myślenie finansowe o bardzo e, wiele mm, aspektów. I no naprawdę strasznie mu gratuluję tej książki i myślę, że każdy, każdy powinien ją przeczytać. Co więcej, co mi się bardzo podoba, to Michał tutaj wszystko przedstawia na polskich warunkach, na polskich cenach, dostosowując wszystko do polskich cen, do polskich warunków i do polskich zarobków. On tutaj, wiecie, nie mówi wam, że a, macie oszczędzać, kupować mieszkania, nie wiem co, inwestować na giełdzie, inwestować w nieruchomości, jakieś takie, wiecie, że, że ktoś przeciętny by to przeczytał i by sobie pomyślał, no super rady milionera, nie? Mm-mm. On tutaj mówi, jak dotrzeć szczęśliwie do tej emerytury, jak myśleć, jak oszczędzać, jak planować swoją przyszłość finansową, zarabiając, wiecie, dwa tysiące złotych, trzy tysiące złotych, mniej troszkę, troszkę więcej, ale obraca się w bardzo w okolicach średniej krajowej i takich pieniędzy, które są u nas co miesiąc realnie do zarobienia. I po prostu, Michał, jeżeli to obejrzysz, czapki z głów, ta książka jest rewelacyjna. Ona też nie jest tania, bo ona kosztuje, zaraz wam powiem ile, nie pamiętam, ale gdzieś koło siedemdziesięciu złotych, chyba sześćdziesięciu. Ale ja myślę, że ona by mogła dwa razy tyle kosztować, a jest warta kilka razy tyle. Ta wiedza, właściwie ta wiedza jest bezcenna, która jest w tej książce. Natomiast ta cena i tak jest dobra. Zobaczcie, ta książka też jest gruba. I swoją drogą ja ją zwinęłam mojej przyjaciółce, która jako jedna z pierwszych zamówiła tę książkę i dostała ją z autografem Michała. A ja jej po- pożyczyłam od niej i no jeszcze jej przez chwilę nie oddam. A potem zamówię swoją, bo było też tak, że jak Michał już ogłosił, że można tę książkę kupować, to ten nakład się mu bardzo szybko wysprzedał i potem trzeba było czekać na kolejne. Ja mówię, dobra, to ja sobie zamówię, jak już dostanę z dnia na dzień, bo nie chcę czekać miesiąc. Zawinęłam książkę Celinie, przeczytałam ją. Mało jej tutaj różnych fragmentów nie pozaznaczałam, no ale powstrzymywałam się, bo to nie moja książka. W swojej na pewno zaznaczę i do swojej na pewno będę wiele razy wracać. I słuchajcie, nawet jeżeli Was finanse totalnie nie interesują, to myślę, że to jest podstawowa wiedza ekonomiczna dnia codziennego. To, o czym Michał tutaj pisze i to Wam bardzo ułatwi życie. I myślę, że może Wam też w perspektywie lat, lat przynieść no, taki wewnętrzny spokój, bo po prostu będziecie mieć zaoszczędzone pieniądze teoretycznie z niczego.
Bo on tutaj, tak jak mówię, pokazuje, jak zrobić coś, zarobić coś prawie że z niczego. Dobra, druga książka, bo już się tak rozgadałam, że już pewnie pół godziny o tej książce Michała gadam, a nie o tym jest film. W każdym razie, druga książka to jest album, gdzie dużo tekstu nie ma, ale gdzie są pokazane polskie stroje ludowe, główne polskie stroje ludowe, to jest e, Ocalić od zapomnienia i to jest część pierwsza, dlatego że ta książka składa się z trzech albumów, a to jest album numer jeden. Tutaj są główne, cena czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt i tutaj są w, tym, w tej części pierwszej e, pokazane, omówione ze szczegółami podstawowe nasze stroje ludowe, czyli wiecie, krakowskie, góralskie, krakowski, góralski, łowicki, lubelski, um, kujawski, um, te takie totalnie podstawowe. Ja ogólnie mam dwie części tej książki, e, są trzy, ale jedna jest w ogóle nie do dostania nigdzie, a w jednej części, którą mam, są omówione bardzo szczegółowo jeszcze różne inne z gór, e, z południa Polski. W tamtej, której nie mam, nie pamiętam jakie są, ale tutaj są opisane te części, o, ze środkowej, a w tej pierwszej, w tej takiej najbardziej mm, ogólnej są właśnie pokazane te takie najbardziej podstawowe, te, które myślę wszyscy powinniśmy e, znać i te, które wszyscy kojarzymy, typu łowicki, nawet z mleka, z kartonika mleka, wiecie, to są to takie pasiaki, które ważą po dziesięć kilo. Albo właśnie krakowski, no to wszyscy znamy krakowski, wszyscy znamy też różne e, stroje właśnie góralskie, lubelskie, nawet pewnie kaszubskie, nawet pewnie nie wiecie, a znacie z widzenia te stroje. Jeżeli interesujecie się historią mody, jeżeli jest Wam bliski folklor, albo chcecie dowiedzieć się, jakie podstawowe stroje u nas od wieków były noszone i są naszą tradycją, są tradycją naszego ubioru, to Wam serdecznie polecam tę część. Postaram się ją podlinkować, może gdzieś znajdę w jakimś sklepie, bo ona była dosyć ciężko dostępna, a jeżeli nie, to i tak ją podlinkuję, to sobie po prostu później gdzieś tam będziecie szukać. Ja ogólnie mam świetny pomysł związany z książką i z filmem na temat strojów ludowych, zwłaszcza że sama tańczyłam wiele lat w zespole ludowym i ten temat jest mi bardzo bliski i powiedziałabym, że jestem po części ekspertem, jeżeli chodzi o polskie stroje ludowe. Nigdy o tym za bardzo nie mówiłam, no ale wiecie, że ja mam, czuję zamiłowanie do folku. Um, no i myślę, że umiem dużo na ten temat powiedzieć i szykuję się do bardzo fajnego filmu na ten temat, aż się walnęłam tą książką w głowę. Teraz przejdźmy do już prawie że ostatnich rzeczy, czyli do filmów pełnometrażowych. Widziałam takie fajne trzy, z czego jeden jest absolutnie rewelacyjny i to jest film pod tytułem Nienasyceni. I to są Włochy, przepiękne krajobrazy. Ten film jest piękny estetycznie, super kostiumy. Jest też mega akcja, wciągająca i taka... No, tam jest takie napięcie w tym filmie, bardzo ciekawe i powiem Wam, że mega Wam ten film polecam. To jest, tam gra ogólnie główną rolę Tilda Swinton. Mam nadzieję, że nie pomyliłam nazwiska, no ale wiecie, Tildę wszyscy kojarzymy i ona ma tam też, tam też mega kostiumy. Ona gra tam e, gwiazdę rocka, która przeszła operację głosu, no i tam wypoczywa ze swoim e, chłopakiem obecnym, e, czy tam mężem, ale to chyba chłopak, e, właśnie na, w swojej gdzieś tam rezydencji e, na włoskiej wyspie. No i przyjeżdża do niej jej e, Były menadżer ze swoją córką, były menadżer to jest z kolei Ralph Fiennes, chyba tak się czyta jego nazwisko. Też zarąbisty aktor brytyjski, na pewno wszyscy go kojarzycie, a jak nie, to jak tylko sobie y, klikniecie trailer, który będzie tutaj na dole w opisie, link, to od razu go skojarzycie. On w ogóle tam gra taką rolę, bo ten aktor na ogół gra takie ciemne role, a, tam, a tu gra taką rolę, nie wiem jak to nazwać, tragikomiczną. Ma też brodę, całkiem go tak inaczej ucharakteryzowali niż on na ogół wygląda w filmach. No i gra też Dakota Johnson, bo gra córkę tego byłego menadżera, no i co tam się dzieje, jakie tam jest napięcie. W ogóle też przepiękny estetycznie, już powiedziałam, jest ten film. Musicie to zobaczyć, bo ten film jest taki, że się bardzo, myślę, że będzie się Wam podobał, że się zdziwicie. No i to jest taki film, który gdzieś tam zostaje z tyłu głowy. No i jest pięknie, piękny estetycznie. Natomiast to nie jest też film taki wesoły, lekki, przyjemny, ale jest interesujący. Zobaczcie go koniecznie i co ciekawe, dzieje się dzisiaj. Tam nie ma żadnych kostiumów takich e, z poprzednich, z minionych lat czy coś. Nie. To się dzieje dzisiaj, ale na pewno kostiumów Tildy nie zapomnicie. Także zobaczcie koniecznie. Drugi film to jest film z boską Meryl Streep, em, czyli Boska Florence. E, Meryl gra tam, e, co ciekawe, postać prawdziwą, to jest film na faktach, e, kobietę, nowojorczankę, tak, bo on ten film się w Nowym Jorku rozgrywa, z tego co pamiętam, w dawnych latach, która totalnie fałszowała, totalnie nie miała głosu, a gdzieś tam była mega gwiazdą i wszyscy przychodzili na jej koncerty słucha, słuchać, jak ona mega fałszuje i się tym zachwycali. I to jest w ogóle taka kuriozalna i bardzo dziwna sytuacja, która naprawdę miała miejsce. Meryl jest po prostu boska, jest tak boska jak boska Florence, którą gra. Jej męża tam, uwikłanego też w dziwną sytuację, gra Hugh Grant i on ma też ciekawą rolę i go też w ogóle bardzo postarzyli, no bo on gra męża Meryl, no wiecie gdzie Meryl i gdzie Hugh, tak ten. Więc fajnie go ucharakteryzowali. Bardzo ciekawa rola. I jeszcze gra tam, jeżeli lubicie Big Bang Theory, teorię Wielkiego Podrywu, to e, tam jej pianistę, który też zresztą ma strasznie fajną rolę, bo jak on się orientuje, mm, do czego on został zatrudniony i że Meryl w ogóle nie ma, Boska Florence, przepraszam, w ogóle nie ma głosu, e, a on jej musi grać i udawać jeszcze, że ona pięknie śpiewa, to tam gra właśnie rolę tego pianisty, który ma tam niezły orzech do zgryzienia i który też ma fajną rolę. Gra jeden z tych naukowców, ten taki, który ma żonę Bernadette. Kurczę, nie pamiętam jego, jego imienia z The Big Bang Theory, ale to nie jest Raj, to nie jest ten Hindus, no to nie jest ani, ani Sheldon, ani, ani e, przyjaciel Sheldona, też nie pamiętam teraz jego imienia, tylko ten, ten czwarty, no nie wiem.
On ma matkę, która tak drze się dziwnie.
On miał matkę, co tak się właśnie dziwnie drze, Konrad mi tu podpowiada, która zresztą umarła już w kolejnych sezonach, już jej nie ma.
A, to nie wiem.
No, no ale w każdym razie on gra, ten aktor gra tego pianistę, także obsada jest bardzo fajna i myślę, że się uśmiejecie i też są fajne kostiumy, no, no zobaczcie sobie. A trzeci film, no już może to nie jest coś, co zostanie z wami na dłużej, ale myślę, że wszystkie fanki Bridget Jones muszą po prostu iść na Bridget Jones część trzecią. I ja jestem absolutnie mm, zakochana w tej postaci. Uwielbiam i część pierwszą, i część drugą. I zawsze mi się całe życie wydawało, że tylko ja mam takie przypały jak ona, ale myślę, że wiele z nas ma takie przypały. I ja się totalnie z Bridget identyfikowałam zawsze. I mówię, no nie ma opcji, na trzecią część muszę iść od razu, poszłyśmy z dziewczynami od razu. Bałam się trochę, że to będzie taki, wiecie, odgrzewany kotlet, Renée Zellweger już nie wygląda też tak jak kiedyś, umówmy się. Nie mówię, że wygląda lepiej czy gorzej, ale gdzieś tam coś się na twarzy pozmieniało mocno. Eee, natomiast powiem Wam, że ta część naprawdę została dobrze zrobiona i naprawdę się uśmiejecie. I ja się aż zdziwiłam, bo bałam się, myślałam, że będzie tak, a trochę tak, trochę tak, trochę śmieszno, trochę straszno, a było naprawdę fajnie, śmiałyśmy się w głos i myślę, że jeżeli lubicie Bridget Jones, albo chociaż w miarę lubicie, to ta trzecia część będzie Wam się podobać, bo jest po prostu świetnie zrealizowana. Także tak. Aha, a na koniec moją inspiracją września, taką rzeczową, której zresztą nie mam teraz, bo stoi gdzieś tam w przedpokoju, jest mój longboard, bo zaczęłam jeździć na longboardzie. Jak wiecie, kto mnie na snapku ogląda, snapek Radzka radzi, polecam, <laughs> ten wie, że jeżdżę i to jeżdżę namiętnie. Już tydzień nie jeździłam, czy półtora, no bo byłam chora, ale e, strasznie mi się spodobała opcja jeżdżenia na, na longboardzie. Gdzieś tam przypomniały mi się nastoletnie czasy, kiedy strasznie chciałam mieć deskorolkę, kiedy jeździłam na rolkach. Ale nie wiem czemu jakoś tak, szukając różnych filmów o longboardzie, e, wpadłam na najnowszą kampanię Miu Miu, gdzie Miuccia Prada zatrudniła do niej i zrobiła taką mm, serię filmów z e, nowojorskimi skateboardzistkami, z dziewczynami jeżdżącymi na desce. I one w tych ciuchach Miu Miu teraz śmigają po prostu po skateparkach i jeżdżą. Bardzo ciekawe ujęcia. Mówię, kurczę, w jakiś taki trend znowu się wpisałam. Bo nie wiem akurat czemu po ten longboard teraz sięgłam, sięgnęłam, przepraszam, a nie rok, rok temu, czy dwa lata temu, albo nawet trzy lata temu, bo przecież mogłam, a jakoś tak teraz to wyszło. No i potem patrzę na tą kampanię Miu Miu, wprawdzie tam są deskorolki, a nie longboardy, to jest też różnica, ale mówię do Konrada, tak, to jestem ja, ja chcę tak wyglądać na longboardzie, ja będę właśnie w takich ciuchach jeździć, a nie w dresie, śmieję się oczywiście. W każdym razie rzućcie sobie okiem na tą kampanię Miu Miu, bo też jest bardzo ciekawa. Także to by było na tyle. Słyszycie, że tak trochę herlam jeszcze i łapię oddech i ogólnie ciężko mi się mówi, więc już kończę tę inspirację. Mam nadzieję, że wasz wrzesień bardzo fajnie był tak pod względem inspiracyjnym. Jeżeli coś ciekawego widzieliście, czytaliście, piszcie koniecznie na dole, bo ja chętnie oglądam filmy z waszego polecenia, czytam książki z waszego polecenia, także piszcie koniecznie. Mam nadzieję, że coś z tego filmu dla siebie znajdziecie. Trzymajcie się ciepło i ubierajcie się ciepło swoją drogą. I do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!